Dwa dni temu na naszym Facebooku pojawił się wpis, który wywołał dyskusję. Opisaliśmy człowieka sukcesu i człowieka porażki. Były to dwie listy cech, no i niektórzy odebrali te listy jako listy pobożnych życzeń. Pan Zbigniew napisał, że autorem musi być taki mały Sienkiewicz, który chce pokrzepić nasze serca, a że podane cechy człowieka sukcesu to są pobożne życzenia i półprawdy. Muszę wyraźnie powiedzieć, że absolutnie nie. Raczej są to opisy dwóch różnych sposobów życia. I my naprawdę stoimy przed wyborem, czy pójść jedną ścieżką, czy pójść drugą ścieżką. No bo co to takiego, kto to taki ten człowiek y, sukcesu? To nie jakaś wyidealizowana postać. Jest to ktoś, kto między innymi, zgodnie z naszą listą, e, raczej czyta książkę niż załącza telewizor. Przecież stoimy przed takim wyborem, czy załączyć telewizor, wsiąknąć na dwie, trzy godziny i spowodować, że za moment będziemy funkcjonować jak intelektualne ameby, czy przeczytać coś ciekawego, jak choćby Wilbera, który tu się przyzna, o jest, i potem przez dwa tygodnie chodzić po świecie w stanie intelektualnego pobudzenia i zastanawiając się, o co w tym wszystkim chodzi. Tak samo jest z każdą pozostałą cechą. Jeżeli pokłóciłeś się z żoną czy z dziewczyną, znowu stoisz przed wyborem, albo odpuścić jej i sobie przy okazji, zadbać o jakość relacji i stwierdzić, że no nie stało się nic takiego strasznego, albo wspominać wszystkie złe słowa, które padły, krzywdy, które zostały wyrządzone, nierówny wkład w związek i tak dalej. I na przykład na dwa tygodnie zamilknąć. Niech cierpi, niech wie, jakim jestem ważnym indorem, jak pisze Osho. To samo dotyczy pozostałych wyborów. Mogę zdecydować, czy będę wyznaczał sobie jakieś plany, postawię na swój rozwój i będę zastanawiał się, czy w każdym, w każdym momencie życia rozwijam się, czy nie, czy też odpuszczę sobie, będę płynął na, na falach życia, stosując tak zwaną strategię zdechłego psa w nurcie rzeki, patrzeć i obserwować, dokąd życie mnie zaniesie. Nie ma innej drogi. Wybór należy do nas, chociaż niektórzy udają, że takiego wyboru nie ma. Tak więc nie jest to czcza manipulacja, chociaż te, ta lista cech, gdybyśmy je wszystkie zastosowali naraz, no to może się wydawać obrazkiem wyidealizowanym. Uczciwie mówiąc, jesteśmy wszyscy gdzieś po środku. Ale do nas należy decyzja, czy pójść w jedną stronę, czy w drugą. A czy w wyniku wyboru strategii człowieka sukcesu będziemy pierdzieć fiołkami, a taką hipotezę <laughs> stawia również pan Zbigniew, tego nie wiem, ale badania trwają.